Hej, cześć, siemanko, z tej strony Matyniu. Znaczy, jaki Matyniu? Matyniu to był ostatnio. Uszaty. A dzisiaj gram sobie w Minecrafta, to jest trzeci odcinek z serii Hardcore. To był w ogóle, miałem inny wstęp na ten odcinek, ale problemy. Problemy były, poczekajcie. Dobrze, już jestem, przepraszam was. Czekajcie, dobrze. A w dzisiejszym odcinku zrobimy tak. W tamtym odcinku, którego niestety nie mogę wrzucić, zebrałem raz, dwa, trzy, cztery staki tego żwiru na dom, kilka żelaza, kilka sztabek takich pod dom, żeby zrobić. Może, a nie, dałem usuń ten film, a szkoda. W dzisiejszym odcinku na pewno zrobimy tablicę koksa, czyli wypiszecie swoją nazwę, jaką byście chcieli, jaką macie. Ja wybieram najlepszy komentarz, który mi się spodoba, na tablicę sław. Albo na tablicę kozaków. Tablica kozaka. To się będzie nazywać tablica kozaka. I co? No i możemy zaczynać. No, będzie trzeba przespać. I od razu sobie przeniesiemy łóżko. Tutaj. Tu sobie dam na razie łóżko. Obok łóżka sobie postawię płotek. Nie wiem czemu, ale tak fajnie wygląda. I co? Zaraz wrócę, piesku. Jakby co, jakbyście nie wiedzieli, wpadajcie na mojego Instagrama, tam się... O nie, duszę się. Czy... XD. Czyli ja się tu duszę. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć, że się duszę. Bo słyszeliście teraz zamknięcie drzwi, no bo wchodzę do mojego biura. W sensie do mojego pokoju i zamykam drzwi. Czyli tam musi być więcej niż jedna kratka. Dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Takie rzeczy. Takie rzeczy, takie rzeczy. Poczekajcie, bo mnie coś było. Dobrze, już jestem. Przepraszam, że cały czas są przerwy, ale dom, wiecie, nauka. Ja też jestem troszkę młody. Za młody troszkę chyba na nagrywanie. Nie wiem. W dzisiejszym odcinku może dokończymy sobie na... Dobra, tak. Barwnik, biały barwnik. Jest? Nie ma. Kurde, do pieca wkładamy węgiel, żelazo. Robimy żelazny kilof.
Potrzebujemy białego barwnika albo czerwonego. Czerwonego barwnika. Napiszcie w komentarzu, jaki kolor jest z żółtego i czerwonego kwiatka, jaki powstanie. Jeśli dobrze zgadniecie, przypnę wam komentarz, a jeśli nie, to jest serduszko. A jeśli nie, to zostawiam lajka i napiszę komentarz. Dobra, tamten też się przyda. Szkoda, że to nie jest biom kwiatkowy. Napiszcie, czy byście chcieli odcinek, że muszę zrobić wszystkie kolory wełny. Wszystkie kolory wełny, jakie są w Minecrafcie. Fajny teren mam. Okej. Dobra, mam kwiatki. Żółty, szary, czerwony. Z tego i tego wychodzi pomarańczowy. Z tego nic, z tego nic. To co, zrobimy sobie pomarańczowy? Niech będzie pomarańcz, a pomarańcz z tym nic, nic. Dobra, to zrobimy sobie w takim razie dirta całego musimy odłożyć. Niestety. Dobra, te rzeczy mniej ważne dałem bardziej w dół. Bo tam na górze musi być to właśnie. U góry musi być to. Dobra, a na dół bardziej dam te rzeczy już mi niepotrzebne. Czyli to. Bierzemy sam kilof, bierzemy cały piach, cały żwir, wszystkie barwniki. I trzeba to teraz przerobić ładnie. Mam pomarańczowy piach, taki piach, taki piach i taki piach. Dobra. Teraz to całe trzeba odłożyć. Dać sobie cały ten 40, tak, bo nie robiliśmy białego. To jest to, to, potem jest to i to i to. Dobra, teraz musimy zrobić sobie wiadro wody. Będziemy to oblewać i zrobimy sobie cały domek biały. Dobra, jedno wiadro. Też raz już, a, dobra. Fajnie, że tam jest woda. Fajnie się złożyło. Tylko teraz weź ją, nie? Teraz tylko weź ją, XD.
Dobra, wzięliśmy. Kozak. O Boże, zanim się ta trawa rozrośnie, bo to jest to wodna chyba. Ten wodny żwir. Nie wiem. No, woda. Jak to kozacko wygląda. Dobra. XD. Bez tej, że nie potrzebujemy tego. Bez kitu! Nie potrzebujemy naszego wiadra. Po prostu stawiam bloki. Och, ale to się opłacało, ale są kozackie. Dobra, to tu. Wiem, że to jest wykorzystywanie błędu gry. Ale to źródełko jest takie kozak. Dobra, ostatnie 16. Tego naszego. I to mamy już 19, a powinno być 40. Dobra. I to teraz wszystko trzeba zamienić. O Boż. Dobra, i ostatnie 5. Dobra, czy będzie z tego 40? 38, 39. 4 tu też zostało. Beczunia. Beczunia. Ej, w sumie można to tak zrobić. Przecież. Żeby to przecież całe tak. Nie wiem, czy byście chcieli spatrzeć, jak ja to robię, więc po prostu zrobię cięcie, trzecie cięcie. Widzimy się za chwilę. Dobra, jak widzicie, już to zalałem. Teraz z wami sobie to pokopię, pogadajmy sobie. Napiszcie w komentarzu, jak to się nazywa. Czerwony beton, a przypnę wam serduszko. Czerwone, jak czerwony beton. I mam pomysłów na inne ciekawe serie, na przykład Minecraft, ale musimy przejść Minecrafta bez tego. Wiem, że to już jest u jakiegoś youtubera, ale youtuberzy to od siebie ściągają, więc też. Mam też pomysł na serię, czekajcie, bo mi wypadło z głowy. Serię Minecraft na modach, na komputerze, ale nie wiem, jak zainstalować mody. Nie umiem, nie jestem taki dobry jak wy, XD. Poczekajcie, muszę to przenieść, dobra. Teraz trzeba się dostać do domu i seria Minecraft Życie ekipy.
Mogę z wami, mogę nagrać, bo będę szedł może do kolegi. Znaczy, ja będę szedł, wy nie wychodźcie powyżej 13 roku życia. Błagam was, widzowie, nie wychodźcie z domu. Ja będę za niedługo może nominowany na Hot 16 Challenge, a jak nie, to napiszcie w komentarzu, żebyście chcieli, żebym ja nagrał Hot 16. Hot 16 Challenge! Hot 16 Challenge! XD. Dobra, kopiemy sobie kamienie, żeby zrobić podłogę. I myślę, żeby w tej górze było po prostu ten dom. Wiem, że ja zawsze robię dom w górze na każdej serii, ale po prostu ja lubię robić dom w górze. Nie wiem czemu. Dobra, teraz betonem trzeba zamienić. Jakbyście chcieli, żebym zrobił jakieś może serię z pixel artów, że coś buduję, jakąś małe serduszka, czy jakieś torty, czy coś. Czemu nie mogę ustawić sobie spawn pointa? Co jest? No zaś zniszczyłem to łóżko. Dobra, teraz sufit trzeba troszkę podwyższyć. O Boże, w dzisiejszym odcinku tyle się nakopiemy, a ten dzisiejszy odcinek będzie trwał 15 minut. Jeszcze z 5 minut, bo mój tablet nie wytrzymuje tyle, bo gram na tablecie. I przypominam wam jeszcze raz o konkursie i o challenge'u, że wbijamy 40 subskrypcji, albo przynajmniej 25 subskrypcji do końca roku. Jak dobijemy 40, robię wam konkurs na 20 zł PSC. Jednej osobie rozdam. A potem jakby dobijemy 100 subskrypcji, to robię wam konkurs na 50, potem na 100, na 200, 300. Aż dobijemy najwyższej kwoty PSC. Więc warto brać udział w konkursie. Trzeba zasubskrybować kanał, zgłaszać się, obserwować mój Instagram. I musicie mnie subować. Napiszcie proszę w komentarzu, bo ja się nie znam, jak się sprawdza statystyki tego. Statystyki, ile osób ogląda, czy filmy są lubiane, jak się montuje, bo jeden widz mi podesłał na Messengerze, jak się to robi, ale ja tego nie umiem obsłużyć, więc wiecie, trochę szkoda. Dzisiaj się może pojawią dwa odcinki jeszcze jeden się pojawi. Jak wy to oglądacie, to ja mówię, że się pojawi, czyli ten odcinek się pojawi poniedziałek o 18, bo codziennie o 18 są filmy na kanale. Dobra, teraz trzeba zrobić sufit z czegoś innego, z białego.
I tu będziemy mieli na razie taki mały pokoik. Taki na ważne rzeczy. Typu, nie wiem, surowce. Dobra, dobra, muszę być troszkę ciszej. Poczekajcie. Dobra, jednak zmiana planów, jednak kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć, pa!